Tegoroczny finał WOŚP bez wątpienia zostanie zapamiętany przez bardzo długi czas. Przez ostatnie wydarzenia wiele osób zrozumiało, że można pomagać na wiele sposobów, nie tylko w ten jeden dzień. Doskonały przykład stanowi pani Beata, której niestety nie ma już wśród nas. Śmierć Pawła Adamowicza pokazała, jak Polacy potrafią się jednoczyć w obliczu tragedii. Atak Stefana W. na prezydenta Gdańska był zaskakujący dla wielu osób niezależnie od przedstawianych przez nich poglądów. Jednak nawet podczas największej tragedii można zrobić coś dla innych. Pani Beata opuściła już ten świat, ale jej bliscy zebrali się na gest, który bez wątpienia jest godny pochwały. Nie żyje Beata, zbiórka na WOŚP podczas pogrzebu. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy działa już od 27 lat i przez ten czas Jurek Owsiak pomógł milionom osób poprzez zakup specjalistycznego sprzętu medycznego. To właśnie dzięki niemu wiele szpitali zostało zaopatrzonych w sprzęt, dzięki któremu lekarze w całej Polsce mogli ratować życie swoich najmłodszych pacjentów. W tym tygodniu byliśmy świadkami wielu przerażających wydarzeń, ale zobaczyliśmy także masę dobra, które wprost biło od wielu osób. W tym czasie tysiące osób pogrążyło się w żałobie, ale mimo przepełniającego smutku i żalu Polacy nadal chcą pomagać. Podczas wczorajszego pogrzebu Pawła Adamowicza były zbierane datki na fundację Jurka Owsiaka, co bez wątpienia było bardzo dobrym pomysłem, który zasługuje na pochwałę. W ślad za przykładem prezydenta Gdańska poszli również zwykli ludzie, którzy również nie chcą pozostawać głusi na potrzeby innych. W internecie można znaleźć nekrologii, w których pogrążona w żałobie rodzina decyduje się na rezygnację z niektórych elementów uroczystości, aby wspomóc fundację WOŚP.
W tym przypadku mówimy o zastąpieniu tradycyjnych wieńców i przeznaczenie tych pieniędzy, które i tak zostałyby wydane, na datki. W taki sposób osoby, które zgromadzą się podczas tej jakże smutnej uroczystości, pozostawią po sobie coś więcej niż tylko ozdobę, która i tak za jakiś czas zniknie. Dzięki nim możliwa będzie pomoc, aby inne osoby nie musiały przeżywać tego samego co oni w tym momencie. Cała redakcja pikio.pl składa najszczersze wyrazy współczucia dla przyjaciół oraz rodziny pani Beaty, którzy nawet w obliczu tak wielkiej straty byli gotowi na tak wspaniały gest. Jesteśmy pełni podziwu dla Państwa.